Cześć, to ja, Sfrustrowany Boomer. Dzisiaj na tapetę wziąłem dwa seriale. Jeden bardzo i serdecznie gorąco polecam, drugi no raczej odradzam. Zaczynamy od tego dobrego, moim zdaniem. To Dzikość. Sześciodcinkowy miniserial, propozycja od Netflixa, w roli głównej Eric Bana, aktor, którego możecie znać chociażby, albo przede wszystkim powinniście znać z filmu Monachium Stevena Spielberga. W Dzikości jest agentem, który rozwiązuje, prowadzi śledztwo, rozwiąz- próbuje rozwiązać zagadkę kryminalną, kryminalną w Parku Narodowym Yosemite. Brzmi dobrze? Prawda, że dobrze brzmi? No tak. Ten serial nie kupił mnie historią, nie kupił mnie akcją, nie kupił mnie twistami, ale kupił mnie przede wszystkim klimatem. Chociaż historia nie jest wcale taka zła. Wolne tempo jak w skandynawskich, długie ujęcia, dużo ciszy. To wszystko naprawdę buduje napięcie, także czujemy je na karku, a sam Eric Bana, ta postać agenta Tuckera, no jest postacią wyjątkową. Ten człowiek jest introwertykiem, on jest bardzo niby chłodny, taki nie okazujący emocji, jak przystało na introwertyka, ale tam się czuje emocje do samego końca. Dzikość to nie tylko kryminał, to naprawdę pewne studium psychologiczne, to film, serial o samotności, o winie, o odpowiedzialności. Tam każda postać jest interesująca i każda ma swoją historię i naprawdę wszyscy są tam interesujący. Zatem podsumujmy. Nie, nie podsumujmy. Jeszcze chcę powiedzieć o parku Yosemite, no bo to jest wyjątkowej urody park narodowy. On kradnie show, naprawdę. Tam nie były potrzebne efekty specjalne, bo widoki są przecudne i piękne plenery. Natomiast no to jest dodatkowy atut. A podsumowując, Dzikość to naprawdę świetny serial, warto go obejrzeć. Ja po obejrzeniu, choć nie jest to dzieło wybitne, jestem zainteresowany i zaintrygowany i na szczęście w Netflixie to ludzie zrozumieli, bo właśnie już zapowiedziano, że powstanie drugi sezon. Teraz czas na krytykę, na coś okropnego, na coś, co nie traćcie na to czasu, takie jest moje zdanie. To również propozycja od Netflixa. Serial, polski tytuł Nabrzeże, po angielsku to jest The Waterfront. Z opisu to mogła być bomba, bo opis jest taki. Sen, walka o władzę w nadmorskim mieście, gangi, rodzina, przestępcy, politycy, pranie pieniędzy, narkotyki. No, to brzmi nieźle. Natomiast no, w rzeczywistości wyszła po prostu sztampa. Nawet więcej, mam wrażenie, że scenariusz napisała sztuczna inteligencja, bo ktoś jej zadał taki, takie zadanie, taki prompt jej napisał: zrób mi coś w stylu Peaky Blinders, tylko musi być troszeczkę nudniejsze i dzieje się współcześnie. No właśnie, więc tak, postaci są kartonowe, dialogi są w stylu musimy coś zrobić, ja wiem jak to zrobimy, a jak to zrobimy? Zrobimy to w moim stylu. Yy, No, nie rozumiem zatem, w jakim cudem ten serial w ogóle przeszedł przez sita decydentów w Netflixie, no ale może przeszedł dlatego, że wszyscy teraz robią dużo i chcą zapełniać półki w swoich serwisach streamingowych, no i dlatego Nabrzeże się tam znalazło. Na szczęście w porę się wszyscy zorientowali, nie będzie drugiego sezonu tego nudnego serialu. Podsumowując, jeśli chcesz poświęcić kilka godzin na coś, co już od dłuższego czasu wisi w Netflixie, bo Dzikość jest w Netflixie od pewnego czasu, to poświęć, jeśli tego nie obejrzałeś, bo warto. Natomiast y, jeśli nie chcesz się denerwować, to nie oglądaj Nabrzeża. Chyba że nie chcesz mnie posłuchać, a potem chcesz wyrzucić pilot i złorzeczyć na siebie, no to poświęć parę godzin na ten też kryminalny serial, ale naprawdę niedobry. To był Sfrustrowany Boomer. Do zobaczenia i usłyszenia już wkrótce.